Jak powstaje fatamorgana, czyli inaczej miraż? Najczęściej wyobrażamy sobie, że fatamorgana to tylko tereny pustynne, ale w rzeczywistości jest to zjawisko, które może wystąpić w innych miejscach, gdy oczywiście zostaną spełnione odpowiednie warunki. Tylko że no, jak to działa? Po pierwsze, oczywiście fatamorgana jest zjawiskiem powstania pozornego obrazu w wyniku wystąpienia różnych załamań światła w warstwach powietrza, które mają różne temperatury. No, mają różne temperatury, to też ta gęstość tych warstw powietrza jest różna. I po pierwsze potrzebujemy mocno nagrzanej powierzchni. U nas najczęściej są to betonowe duże parkingi, czy też nawet asfaltowe drogi, na których to zjawisko możemy zaobserwować. Dzięki temu nad takim mocno nagrzanym obszarem, nad taką mocno nagrzaną powierzchnią tworzy się warstwa gorącego powietrza. I gdy nad nią jest warstwa chłodniejszego powietrza, wówczas promienie światła zakrzywiają się do góry ku temu chłodnemu powietrzu. Wówczas dochodzi do zjawiska, że te promienie światła, przechodząc przez tą gorącą warstwę powietrza, zakrzywiają się do góry, tam trafiają na warstwę powietrza o innej temperaturze, innej gęstości, która w inny sposób zakrzywia to powietrze i w ten sposób mogą powstać obrazy obiektów, które znajdują się w oddaleniu, czy też znajdujące się nawet w innym kierunku niż patrzymy. Po prostu w wyniku załamania promieni świetlnych w różnych warstwach powietrza o różnej temperaturze, różnej gęstości możemy zobaczyć taki pozorny obraz obiektów, które znajdują się w innym miejscu. Szczególnie często oczywiście spotykane to jest właśnie na terenach pustynnych, zwłaszcza pod wieczór, kiedy to ta pustynia jest nadal bardzo ciepła, oddaje to ciepło powietrzu tuż nad nią, a powyżej mamy warstwę, która już jest chłodniejsza. I właśnie dlatego na pustyni najczęściej możemy zaobserwować to zjawisko, ponieważ właśnie tamte warunki są no, najoptymalniejsze. Podobnie oczywiście jest też u nas. Tym najczęściej spotykanym zjawiskiem u nas, a raczej miejscem, gdzie dochodzi do tego zjawiska, po prostu są rozgrzane drogi. Rozgrzane drogi i takie powietrze, które widzimy, rozedrgane powietrze i widzimy coś, co wygląda jak kałuża, jak jakaś woda na powierzchni ziemi, to właśnie miraż czy też fatamorgana. A tu po prostu mamy pozorne odbicie nieba albo czegoś, co jest w pobliżu tej drogi, na przykład pobocza czy też pobliskiego obiektu.
Właśnie w ten sam sposób. Nagrzany asfalt, nagrzana droga, która oddaje tą, można powiedzieć, które oddaje to ciepło do powietrza. Ta warstwa tuż nad tą powierzchnią mocno się nagrzewa. Powyżej mamy warstwę chłodnego powietrza i w wyniku tego, że te promienie świetlne przechodzą przez warstwę ciepłą, załamują się do góry, do tej zimniejszej warstwy powietrza, my możemy odebrać to jako taki pozorny obraz, który jest, można powiedzieć, obrazem, pozornym obrazem obiektu znajdującego się gdzie indziej. Więc jak widać, ta optyka może zrobić dosyć ciekawe rzeczy i to, jak widzimy, co nam się wydaje oczywiste, że no raczej tu nie ma żadnych zaburzeń, to w rzeczywistości na przykład warstwy powietrza potrafią mocno wpływać na światło, na te promienie świetlne, które nas otaczają. I tutaj jeszcze nie powiedziałem, oczywiście mamy fatamorganę, czy też miraż dolny i górny. Dolny to oczywiście miraż, który powstaje tak jak opisałem. W jego przypadku ten obraz, ten pozorny obraz widoczny jest pod horyzontem. Nagrzana powierzchnia, warstwa nagrzanego powietrza, ponad nią warstwa chłodniejszego powietrza, załamanie ku górze w warstwie gorącej. No i widzimy pozorne obiekty obiektów, które znajdują się no, albo nawet w bardzo dużej odległości, albo też nawet w innym kierunku. Natomiast te miraże górne są to miraże, w przypadku których to załamanie dochodzi w wielu kolejnych różnych warstwach powietrza. Także to światło przemieszcza się po linii krzywej. W ten sposób ten obiekt, który widzimy, widzimy ponad horyzontem. To jest szczególnie widoczne na przykład w czasie miraży na morzu, na oceanie. I w takiej sytuacji na przykład obraz jakiegoś statku, okrętu jest widoczny ponad horyzontem. Nam się wydaje po prostu, no, odbieramy to w ten sposób, że ten statek jest ponad horyzontem, jest wręcz w powietrzu. Ze względu na to, że te fale świetlne, podążając do nas, przechodząc przez te różne warstwy powietrza z różnymi właściwościami, gęstością, temperaturą, powodują, że ta linia odbicia jest krzywa, no i widzimy go no, nie tam, gdzie trzeba, czyli u góry. I to też jest miraż, tylko że to jest oczywiście miraż górny. No ale w naszej sytuacji najczęściej spotykamy oczywiście miraże dolne. I tak, u nas, no, w znaczeniu w Polsce, te miraże no, najczęściej widzimy oczywiście na tych drogach, na parkingach, ale jeśli chodzi o takie występowanie tych miraży w przypadku czegoś podobnego do pustyni, no to mamy miraże na pustyni Błędowskiej. Raz mi się udało takie coś zobaczyć, bardzo fajny efekt.
I na Wyżynie Śląskiej. Tutaj nigdy mi się nie udało tego zobaczyć, chociaż można powiedzieć, jestem bardzo blisko tej Wyżyny Śląskiej. No Pustyni Błędowskiej również. Ale o ile na Pustyni Błędowskiej widziałem takie coś, o tyle na Wyżynie Śląskiej tego nie zobaczyłem. Tutaj można powiedzieć, wystarczą odpowiednie warunki. Odpowiednie warunki, nagrzana droga, nagrzany parking, nagrzany dach odpowiedniej wielkości i mamy fatamorganę. Czy też miraż, ponieważ no, raczej powinniśmy mówić, chociaż nie, nie będę tutaj specjalistą od języka miraż, fatamorgana, chociaż ten miraż najczęściej kojarzymy właśnie z takimi rzeczami nam bardziej bliskimi, czy to z mirażem nad drogą, czy też nad morzem, a fatamorganę najczęściej kojarzymy oczywiście z pustynią. I tutaj musimy pamiętać, że było to coś w przeszłości, co naprawdę mogło sprawiać sporo problemów. O ile my wiemy, że takie coś może istnieć, zdajemy sobie sprawę, że po prostu jest to zjawisko optyczne, że jest to po prostu wynik załamania światła w różnych warstwach powietrza. Wiemy, że te różne warstwy powietrza potrafią załamywać światło w różny sposób, tak samo na przykład jak woda, jak wiele innych rzeczy. To dla nas jest czymś normalnym. Ale w przeszłości, kiedy człowiek, można powiedzieć, no, nie zdawał sobie z tego sprawy i nigdy nie miał do czynienia z tego typu rzeczami, na przykład wyprawy ludzi z Europy na pustynię i ten brak wiedzy, że takie coś występuje, to mogło dojść do sytuacji, że albo próbowali udawać się w kierunku tego zauważonego obiektu, albo też oczywiście no, mogli pomyśleć, że no, troszkę im mózg płata figla, albo ktoś. Oczywiście ludzie, którzy tam żyli, ludzie, którzy mają do czynienia z tego typu zjawiskami, no ich to można powiedzieć nie, można powiedzieć, nie przerażało, nie dziwiło, to było coś dla nich normalnego. Oczywiście ta fatamorgana nie jest tak idealna, jak to możemy niekiedy zaobserwować na niektórych filmach, zwłaszcza w komediach, gdzie ten obraz jest idealny. Na przykład widzimy oazę, ale ja to zwalam na to, że niektórzy, będąc na tej pustyni, kiedy już ta temperatura była wysoka, troszkę przygrzało, brak wody, no to wtedy, kiedy widzimy taki miraż, to widzimy troszkę więcej niż w rzeczywistości widzimy. Resztę potrafimy sobie wyobrazić. No i taka tafla wody, czy też palmy, jak najbardziej wydaje mi się, że ten mózg może po prostu sobie te informacje dołożyć do naszych wyobrażeń, które w rzeczywistości widzimy. Czyli optyka jest ciekawa, o wiele ciekawsza niż by mogło się wydawać. Na dzisiaj dziękuję i oczywiście zapraszam ponownie.